Cześć, ja jestem Poznański Antydeweloper. Zapraszam do piątkowego materiału w lekkim słońcu, które jak widać lekko oświetla wszystko. Tak tylko ciekawostka. Tu jest nagle taki spad, nagły spad, podczas gdy płot jest tutaj ewidentnie przystosowany do ziemi, która by była na tej wysokości. Tu jest po prostu rozryte coś, albo usypane, nadsypane. Ciekawe. No a już oczywiście przechodzimy do Galerii Malta, a konkretnie jak na razie jej parkingu. Powiem tak, sam parking wygląda tak jak wcześniej. Tu oczywiście ubyło w tym y, miejscu jednej części kolejnej. No i tutaj cały czas jest rozwalane, tam jest część parkingowa L i K. Natomiast tutaj z tej strony no jednego brakuje. Ale nie tyle się zmienia ten parking, no już nie licząc oczywiście tego tutaj, co teraz, o, a ciekawa sytuacja, to wisi na prętach, to zaraz to przybliżę. Yy, zmienia się sam plac ten tutaj, ponieważ tam jest chyba jakaś segregacja różnych elementów, z tego co widzę. Tutaj ta krateczka nadal jest od stropu, można się jej przyjrzeć generalnie. Teraz nie pada deszcz tak jak ostatnio. Przełożyłem specjalnie kamerę, bo to jest może ostatni element stropu, który wewnątrz galerii podwieszanego, który tutaj się ostał. Tu widać e, tą część, no bardzo szybko się posunęli. Chociaż wczoraj tu byłem jednak e, dość wcześnie, więc jednak no. Wczoraj byłem dość wcześnie, więc jeszcze wczoraj może już zaczęli. No tutaj widać ostatni raz pewnie, chociaż jeszcze w sobotę. W sobotę może będzie widać, chyba że dzisiaj to doburzą do końca, ale nie widzę tutaj maszyny, która by miała to burzyć. E, no widać jak od tego stropu on jest też czymś pokryty w parkingu, bo widać, że się odbija od niego światło, przynajmniej ja tu widzę, w kamerze tak średnio. Tak się odbija, jakby był posmarowany czymś odbijającym, lekko przynajmniej. Tak lekko się błyszczy, leciutko. Mm, to jest również ciekawe. No tamten element cały czas jest taki sam. Tamten element, gdzie ta kostka, gdzie ta kostka brukowa jest widoczna. Teraz jeszcze doszedł do tego tamten element. Tam też chyba jest kostka brukowa. To wygląda, jakby wszystko było kostką brukową. A jest kostką brukową, no tak, tu mamy nawet widok, o. Na kawałek, który się ostał wraz z tą płachtą. Przeżył. Najciekawsze jednak dla mnie jest to, co się stało tutaj, w tym miejscu. Drzewo troszeczkę zasłania już, nie? Pręty metalowe zostały. Kolumna, kolumna betonowa zniknęła, ale pręty zostały i na samych tych prętach się to trzyma. No to jest logiczne, pręty są mocne. Ale ciekawie to wygląda po prostu.
Można się przyjrzeć. Tam widać właśnie ściany galerii, o czym już mówiłem wcześniej. Już parę materiałów temu. No tutaj góra metalu rośnie. Generalnie dzisiaj chciałbym też poruszyć inny temat, który już jest dawno, dawno temu się zakończył, ale i tak, o! Teraz widać ciekawą rzecz, są drzwi wystawione tam na górze. I w ogóle wszystkie są pootwierane, czyli ktoś w tej klatce tam chodzi. Jak nic, tymi klatkami ktoś chodzi, może pracownicy wchodzą jeszcze do tamtej części, nie? Tamtej, która jest nieruszona. I tak samo tam, też przecież nie ruszyli jak na razie tej części. Więc może tak jest. Tam już tych napisów nie ma zielonych, tych ewakuacyjnych. No nienawidzę, jak kamera mi się rozmazuje. Tutaj one jeszcze te wszystkie napisy są. No nie, nie, też nie wszystkie. Na górze są. No przecież to się nie da po prostu nagrywać. Rozdzielczość jakaś... Dzisiaj coś się psuje. Tak czy jak, no tam są wystawione drzwi ostatnie. No i to tyle. Eee, troszeczkę się dzisiaj nachodziłem, więc nie będę taki, taki tak długo tutaj siedział. Słychać, że się tu przemieszczają pracownicy i tak dalej. Tu jeszcze... Zaraz tam dojdziemy. Stąd wezmę, filmuję. Dobra, tu jeszcze... Może to jest już ostatni czas, ostatnie dni to są, kiedy ten wyjazd z parkingu tutaj jest, bo już niedługo może ta część zniknąć, tak jak tamta obok, bo już dosłownie jest tuż obok, już jest rozwalone. Więc warto go sfilmować dokładnie. Tam mamy część parkingu K i J. Jakaś yy, taśma biało-czerwona tam wisi. No możemy widzieć to po raz ostatni. W jutrzejszych sobotnich ujęciach raczej jeszcze to będzie, ale nigdy nic nie wiadomo, bo naprawdę tutaj z tamtej strony to przyspieszyło, a latarnia się ostała, jak widać. Przynajmniej jak na razie. Pomimo tego, że zburzono tą część już, nie? Która była tuż obok niej. Latarnia przeżyła. Chociaż zdaje mi się, że jest wykrzywiona. No parking też uszkodzony. Yy, to już ta część, ale tam też jakieś kable, czy zbrojenia raczej, myślę, się powyrywały. No niestety. Yy, tragiczny widok, ale cóż poradzić. Idę teraz, będę przyspieszał powoli. O, tam panowie coś rozmawiają, pokazują już e, najprawdopodobniej odnośnie, prawie że na pewno, no nie, na pewno, odnośnie tej części. Po prostu coś tam już planują, jak to rozwalić pewnie. Więc za dużo czasu nie mamy na e, takie mocne filmowanie tego wszystkiego, takie spokojne. No przepraszam za to, że tak się rozmazuje, nie wiem czemu tak się dzieje. Jeśli ktoś ma jakiś pomysł, to może mówić. Ja póki jeszcze tutaj maszeruję sobie pod tym obiektem, powiem, że zaciekawił mnie temat ogólnie. O, dużo pojazdów tam stoi, jeden, drugi, trzeci.
Zaciekawił mnie temat ogólnie galerii handlowych, ale nie właśnie takich w, tym, w takim stanie jak ta. I generalnie z tego, co się dowiedziałem, to galerii handlowych raczej w Polsce nie wyburzano, oprócz jednej w Krakowie. Co ciekawe, w Poznaniu też mamy galerię, jakby to powiedzieć, galerię tego samego właściciela. Jest to Poznań Plaza, również w Lublinie jest Galeria Plaza i tak samo w Krakowie była Galeria Plaza, która była jedną z najstarszych galerii właśnie w Krakowie. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku była wyburzana. Chyba to było jakoś tak zimą, jesienią, nie pamiętam, nie sprawdziłem jeszcze tego dokładnie. Ale wiem, że chyba nie było liści na drzewach, więc, więc o, można ujęcie zrobić. Więc po prostu chyba tam Kraków Plaza była wyburzana jakoś tak wiosną, zanim drzewa liście puściły, albo jesienią. A jeśli jesienią, no to strasznie niedawno, a nawet jeśli wiosną, no to w dwa tysiące dwudziestym trzecim to no bardzo po prostu niedawno. Maksymalnie rok temu. To była e, duża galeria z kinem. Zamknięta co prawda wcześniej, o wiele, o wiele. Tutaj zamknięta galeria została parę dni, zanim się rozpoczęły prace. Parę dni zamknięcie, już od razu była ogradzana tam. Galeria była zamknięta i sobie stała. Później służyła jako ośrodek dla uchodźców. I, e, i dlatego nie była zamknięta. Dzisiaj będzie długi materiał dwudziestominutowy, dlatego właśnie, że chciałem też ten temat poruszyć i się przyjrzeć. I dlatego też jestem strasznie wolny, bo troszeczkę się dzisiaj zmęczyłem, nie ukrywam. No cóż, no niestety już desek tam nie ma pod sufitem, ale to już mówiłem. Ta bariera przeciwpożarowa też jest opuszczona. Może być męczący ten materiał, przepraszam. Cóż poradzę, dzisiaj nic nie poradzę. Mm, źle to wygląda wszystko. Tablica informacyjna wprawdzie jest. Fontanny chyba też jest, no. Ale no nie wygląda to dobrze, tam wszystko porozwalane, tam już z boku widać, o, że jakieś gołe tam stelaże, wszystko po... rozwalane. Ale z zewnątrz się nic nie dzieje cały czas. To nawet jeszcze mamy reklamę apteki, więc barierki nawet jeszcze są. Naprawdę nie jest to zły stan. A od dołu jeszcze oczywiście. Ale dzisiaj generalnie nie będę za dużo robił cięć. Jak zrobię to ogólnie postaram się już streścić trochę. Drzewa są tam w środku, teraz nie widzę, czy są drzewa, chyba są. Stelaże rozwalone trochę, no. Kiepsko to wygląda, na to nic nowego. Więc co ja będę gadał? Może się streszczę trochę.
Można się trochę przyjrzeć wnętrzu. Teraz jest moment, że mogę nagrać całe wnętrze. Tam nawet dalej widać, no dobra. I będę teraz leciał już wzdłuż tego płotu. O, właśnie o tych kratkach w ostatnim filmie mówiłem. Kratki właśnie takie na podłogę. Przez nie przechodzi woda i to są odpływy pod spodem. No i właśnie tych kratek też było pełno wysypane tam. Nie wiem, czy dzisiaj były, nie zwróciłem uwagi nawet. Tu już trawa nawet wyrosła w tej kratce metalowej. No widać, że było zaniedbywane to. Bo to trawa, ziemia nie weszła tutaj teraz. Tylko weszła przez dłuższy czas. Myślę, że to ten obecny właściciel, a raczej obsługa tej galerii, bo on tam... To są skomplikowane rzeczy, ale sam ten właściciel tego nie robił oczywiście. Tylko mieli tam kogoś, kto się zajmował tą galerią, ale no już widać, że nie była tak zarządzana, tak nie było, nie była tak zadbana ta galeria generalnie. To już nie było to. Zasłony przeciwpożarowe pościągane, ale w kamerze, o, teraz widać troszeczkę. Tam oczywiście wejście. Tam się nic nie zmienia chyba. Chociaż to mi się wydaje, że było inaczej opuszczone. Bo to są jakieś takie rolety. Coś tam się chyba co jakiś czas dzieje, ale to by trzeba stać cały czas, żeby to zauważyć. Drobne zmiany pewnie. Tak w ogóle ciekawostka, którą zauważyłem dopiero teraz. Tam jest kamera. Tam jest kamera. Pod całkowitym górą, stropem, sufitem, dachem. Co ona tam robi? Niebywały po prostu. Bardzo ciekawa rzecz. Ale też, że też nie zwróciłem na to nawet uwagi. Nie wiedziałem o tym po prostu. Ciekawe. A ten napis wygląda nawet na nowy. Tamte inne na niektórych ścianach, a z tyłu to już w ogóle to tam jest taki podpadany. Widać, że wy-, wyblakły. A tutaj no jest taki czysty. Różowy, taki mocny, nowiutki. Szkoda go.
Swoją drogą ciekawe, po co w ogóle przestawili te słupki stąd? Bez sensu, przecież i tak nic tu nie jest zrobione i one w niczym nie przeszkadzają. Ani w tych mocowaniach do barier, ani w barierach, więc dziwne. Bardzo. Piękny widok. Karmnik deratyzacyjny. Tak z ciekawszych rzeczy, a przynajmniej takich dziwnych, to tutaj są mocowania po tablicach, chyba Multikina, albo jakichś po prostu zwykłych reklamowych. Na mapach Google sprawdzałem, były tam do dwa tysiące dziewiętnastego roku co najmniej, ale już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ich nie było, czyli zniknęły. Ciekawe czemu? Ciekawa sprawa. Dlaczego ktoś je zdjął? Może już nie, nikt się nie chciał reklamować tutaj. A szkoda. Drugą ciekawą rzecz powiem zaraz. Oprócz tego, że tu jest wiecznie ciemno i nie wiem, jak oni tu pracują po ciemku. Ale druga ciekawa rzecz jest też taka, że może to w sumie nieistotne, ale raz widziałem, jak te trzy światła, właśnie te lampy takie trzy trójkątne, się świeciły. To było na jednym z jakichś starych filmów. Albo tu, albo na tamtym drugim wejściu dalej. Nie pamiętam dokładnie. A te to w ogóle nie widziałem, jak się świeciły kiedykolwiek. Niestety, ale nie, nie dałem rady tego zobaczyć. Odkąd tu chodzę, to się nie świecą. No trudno. Ale tu widzę strop też, kawałek stropu, jak się dobrze przyjrzy. Tam widać kawałek stropu. Ogólnie widać, że strop jest tutaj w tym miejscu jakiś taki... Nie wygląda na rozwalony. Może jeszcze tutaj nie zaczęli nic robić. Znaczy na pewno zaczęli, ale... E, wygląda to, jakby tutaj było o wiele później się rzeczy działy niż tam w reszcie e, obiektu. Nic się nie zmienia oczywiście tutaj. I bardzo dobrze. I tak bez zmian zostanie.
Słychać gołębie. Muszą mieć tu niezłą bazę teraz. Jak tu nikt się nie kręci ani nie wjeżdża. Ja na ławeczce już siedziałem, więc od razu kierujemy się do następnego wejścia. Folia całkowicie się tu zdarła. Możemy więc wszystko obserwować, jak to wygląda w środku. Przez ten lokal tutaj. Bardzo fajnie, że jest taka możliwość. Tam w środku bowiem świecą się lampy. Dalej, normalnie lampy. Normalnie w galerii się świeci oświetlenie takie zwykłe. Całe to oświetlenie tamte podsufitowe, liniowe, ale jeszcze na dodatek te lampki małe, żarówki. Jeszcze chyba to już w tym lokalu akurat te większe. Tu oczywiście też wszystko się świeci. Tu też są właśnie te trójkątne lampy, to one chyba tutaj się świeciły wtedy. Bo raz pamiętam, że się świeciły gdzieś tutaj. To chyba właśnie tutaj, w tym wejściu, nie w tamtym. I chyba to było w sobotę wtedy. Co się tu świeciło. Może nawet w tą sobotę, co te lampy na ostatnim piętrze tam się zaświeciły, te kwadratowe, ale już dobra, idziemy dalej. No i właśnie o tym mówiłem, że te napisy, przynajmniej ten tutaj jest już taki wyblakły, a tamten był no świeży. Może był wymieniany na krótko przed zamknięciem obiektu. Bo myślę, że nie wymienialiby, gdyby już wiedzieli, że już za chwilę będą się wynosić z tego miejsca. Tam kable pozrywane. O! Właśnie słychać jakieś dźwięki. Z wnętrza galerii coś było słychać, jakieś takie dźwięki. Wydawało mi się, że ktoś coś powiedział, jakby do mnie, nie wiem. Typu co tam filmujesz, czy coś? A nie wiem, chyba mi się zdawało. Z widy już mam. O, mamy słuchowe. Ja tu nikogo nie ma. O, mamy. Ale było takie jakby... Właśnie jakby stąd. A to pewnie nie do mnie, tylko po prostu coś do siebie tam gadali. No jak ktoś tam jest. Ktoś tam jest jak nic. Czyli jeszcze chodzą po parkingu, miałem rację. Maszyna, jak się dowiedziałem, e, miałem to powiedzieć już wczoraj, do niszczenia złomu. A tak naprawdę to w sumie dobrych elementów metalowych z galerii.
Ta, to była właśnie ta maszyna. Ogromna siermiężna. Może pracuje gdzie indziej, a może jak na razie się wyniosła. Chociaż widzę, że tam pełno jeszcze jest zbrojeń. I będzie cały czas jeszcze dużo, więc nie wiem czemu. No i widać tam strzałkę nawet na kostce chodnikowej. Dawniej z podłogi, ale na terenie tutaj jak nic ktoś jest. Więc nie miałem omamów, ktoś coś mówił, tylko miałem omamy, że mówił akurat to, bo pewnie w ogóle... Chociaż nie. Tam jest pan pracownik. Jest pan pracownik. Czyli rzeczywiście on tam pracuje akurat, tak jak słyszałem. No, czyli dobra. Yy, omamów nie mam, tylko może się przez... Przesłyszałem się. Ale huki, ja nie mogę. A może nawet się nie przesłyszałem, kto wie. Tutaj zakończę materiał, więc jak na razie nie będę tutaj robił przybliżeń. Tylko się od razu udam tutaj. Tam widać już nie tylko teraz te ściany yy, żółtą, różową i zieloną, teraz już nawet fioletową została yy, odsłonięta, bo tam były gruzy i cała reszta, no teraz już tego nie ma. No i tutaj przynajmniej ja bardzo dobrze już widzę fioletową ścianę galerii w środku. Niestety, ale z tego co widzę na kamerze nie widać jej. Może chociaż różową będzie widać. Tam widać na pewno, to już widzę. Różową. Przynajmniej te takie ala gzymsy. Niestety ciągle mi się rozmazuje ekran, ja nie wiem co jest z nim nie tak. Ale tu się pusto zrobiło strasznie. Nie ma tych maszyn, nie ma też parkingu, jest po prostu pusto. Tragicznie to wygląda, szczerze mówiąc. Teraz jest jeszcze takie naświetlenie lekko słoneczne. Przygn- przygnębiło mnie to, <laughs> nie ukrywam. Przygnębiło mnie to bardzo. A to jest równy środek parkingu w tym miejscu. To jest równy środek. Tuż po bokach tego środka są właśnie te mocowania. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Jutro już może tego nie być, dlatego wolę to przybliżyć. Maszyny funkcjonują. Panowie stoją. Tu jakieś kontenery. Wszystko. No ale dobra, kończę materiał. Dzisiaj znowu długi, dwudziestominutowy, czyli znowu to idzie w drugą stronę. Ale nie zamierzam przekraczać dwudziestu minut, po prostu dzisiaj chciałem jeszcze trochę o tej plazie Kraków powiedzieć. Byłem zmęczony, więc na, na samym początku przedłużyłem bardzo. Aż osiem minut, co mi się zwykle nie zdarza, więc przepraszam za to. Raczej nie będzie takiej sytuacji w przyszłości. Tam czegoś brakuje, chyba powywalali jakieś kontenery, bo mi się wydaje, że tam stały jakieś kontenery jeszcze. Te takie baraki, ale te tutaj stoją. Dobra. Widzimy się tam, gdzie e, przed chwilą byłem i mówiłem, że zaraz będę, no i kończę materiał oczywiście.
Widać nawet już teraz w kamerze żółty, różowy, no ściana galerii. Całe szczęście nienaruszona. No i bardzo dobrze. I tak zostanie. No i dobra, takim oto ujęciem w dniu pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku kończę film. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w sobotnich ujęciach do, bez gadania. Cześć.